Witajcie kochani, już jest po połowie maja i nie wiem, czy wy też tak macie, że jak zwykle macie za dużo rozsad pomidorów, papryk, no i w ogóle wszystkiego zrobiliśmy aż nadto. No i teraz co? Wyrzucić to? Serce pęka. Ja nawet nie mam sąsiadów, którzy cokolwiek uprawiają i komu mogę oddać. Więc pomyślałam, kurczę, no muszę gdzieś to upchać, zwłaszcza pomidory, bo naprawdę mam piękne sadzonki w tym roku. No i stwierdziłam, że przerobimy jakby <laughs> ostatnią wolną część działki, żeby posadzić tam te pomidory. I jak widzieliście, to była totalnie zaniedbany kawałek e, łąki, trawy udeptanej, wszyscy po tym biegali. No i ta ziemia, która tam jest, to jest sam piach, totalnie sam piach, tam by nic nie urosło. Więc musieliśmy pomyśleć, jak tu na szybkiego zrobić, choć trochę ulepszyć tą ziemię, ten piasek, żeby na tym urosły pomidory. No zobaczymy, czy się sprawdzi. Więc mąż przekopał to, wyciągnęliśmy wszystkie korzenie, chaszcze i tutaj rozsypujemy worki ziemi kupnej. Ten kwadracik jest około dwa na dwa metry, może prostokącik dwa na trzy, no nie wiem, nie mierzyłam. Także dwa osiemdziesięciolitrowe worki ziemi kupnej. Do tego wrzucimy taczkę kompostu naszego, dorzucimy trochę obornika granulowanego, skoszonej trawy, żeby troszeczkę, wiecie, tej materii organicznej wprowadzić do tego piasku, bo taki piasek nie dość, że to szybciutko wysycha, cała woda, którą podlewamy, przepływa sobie przez niego jak przez sito, więc gdyby nawet jakimś cudem tam były składniki odżywcze dla tych pomidorów, on razem z wodą by w głąb ziemi poleciały i tam nie było, tam nawet, wiecie, jak się podkopaliśmy, tam nawet nie ma gliny, ten piasek jest i jest. Tyle, ile wrosną się te korzenie pomidorów, cały czas jest piasek. Bo gdyby była glina, glina już jest bardziej zasobna i wodę trzyma, no byłoby lepiej, no ale jest jak jest. A pomidory gdzieś upchnąć trzeba, prawda? <laughs> Więc to wszystko tutaj wysypujemy, przemieszamy. Dodam jeszcze mączki bazaltowej. No na pewno na początek to jakiś zastrzyk składników odżywczych będzie. Później oczywiście będę podlewać gnojówkami. Już mam zrobioną gnojówkę z pokrzyw, gnojówkę z żywokostu, ale nawet kupiłam dwa worki świeżego obornika, bydlęcego i też wrzuciłam to do beczki takiej dwieście litrów, zalałam wodą i ona też już tam sobie stoi dwa tygodnie, więc też będzie do użytku taka gnojowica. Ale wracając do pomidorów, jak ja je tu posadzę, to oczywiście trzeba paliki dać, tak, bo to jest pod chmurką, one się rozrosną, no i tu trzeba paliki na pewno proponuję od razu na początku, żeby później nie uszkodzić korzeni, jak one się rozrosną, to żeby wtedy nie wbijać blisko palików, bo w jakimś stopniu uszkodzi się ten korzeń. Fakt, że pomidor sobie poradzi, no ale po co mu utrudniać życie, jak ma dawać piękny plon, tak? No i w gruncie nie podlewajmy często pomidorów. Zwłaszcza jeżeli, bo jeszcze na to zrobię ściółkę z, z trawy, bo ta trawa zostanie wymieszana razem z ziemią, ale wyściółkuję je dość grubo trawą na pięć sześć centymetrów, więc ta wilgoć będzie tam się długo trzymać. A pomidor nie lubi częstego podlewania. Lepiej podlać konkretnie, ale raz w tygodniu. No chyba że wiecie, będzie przez cały miesiąc upał po czterdzieści stopni czy po trzydzieści pięć, no to włóżmy tego palucha tam w tą ziemię i zobaczmy, czy jest sucho i rzeczywiście trzeba tam wspomóc, czy wystarczająco wilgotno i się wstrzymywać. Myślę, że podlewanie w pomidorach też jest bardzo kluczowe. Ja od lat robię tak, że podlewam rzadko te pomidory, męża czasami korci polecieć, to ja jeszcze podleję pomidory, ale ja go powstrzymuję, bo e, korzenie szybko gniją, pomidor robi się taki sflaczały, te liście takie byle jakie e, i jest mu gorzej, po prostu jest mu gorzej. Wiadomo, że te tutaj pomidory będą też wystawione na wiatry, na deszcze, będą miały gorsze warunki, bo w tym roku w ogóle nie chciałam sadzić już na dworze. Mam dwa tunele foliowe i myślałam, że tylko tam będą pomidory. No ale mam jeszcze dwadzieścia krzaków. No to mi szkoda. Wiecie, no zawsze to jest tak, że a to jeszcze zbiorę, jeszcze zbiorę. Gdzie u mnie idzie bardzo dużo pomidorów yy, i bardzo dużo robię soków, całą zimę pijemy, więc no potrzebuję. Jeżeli ktoś nie oglądał w wcześniejszych filmikach, jak się pogrzebie, jakie miałam zbiory pomidorów, to uwierzcie, że no troszkę wiem, co mówię, mimo że jestem <laughs> początkującym jakby kanałem, no to z tych dwóch tuneli foliowych w tamtym roku e, i miałam jeszcze w kastrach e, pomidory, zebrałam ponad trzysta kilo pomidorów, więc uważam to za fantastyczny wynik. E, no i chyba, chyba muszę trochę wiedzieć, jak to robić, skoro są takie zbiory. No ale dobra, trochę się przechwalam.
Każdy robi tak, jak uważa za słuszne. Ja polecam oglądać różne metody różnych ogrodników, żeby później widzieć i wnioskować, co nam odpowiada, co, co nam też intuicja podpowiada, co robić. No i tu już mamy posadzone pomidorki. Widzicie, one są bardzo ładne, już duże. No, niektórych już widać jakieś zalążki kwiatów. No teraz oby tylko pogoda dopisała. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam cudownych zbiorów i niech wszystko super rośnie. Pozdrawiam wszystkich. Pa, pa. A tylko na koniec dodam, że oczywiście ja je zaraz przywiążę do tych palików, żeby nie było.